Dzień dobry, kochani. E, powracamy z wakacyjnymi vlogami. Teraz właśnie jedziemy na lotnisko. Mam w ogóle witaminki, zapomniałam, raczej nie zapomniałam, ale po prostu nie zdążyłam e, wypić sobie tych witaminek, więc teraz sobie muszę pić w aucie.
I koniec jazdy.
E, jedziemy, jedziemy, Dawid kieruje.
No już nie jedziemy, bo stoję.
Korek jest po prostu. Um, no ale to jest normalne, bo jest ranek i każdy do pracy jedzie.
To dla mnie... I will never understand this.
Mamy w ogóle mgłę dzisiaj, mm, więc nie jest taka najlepsza pogoda. Teraz to stoimy, po prostu stoimy. <laughs> Autostrada, a stoimy, kurde.
Laying low, no place to go.
Właśnie jesteśmy na parkingu tutaj, na lotnisku. Bardzo dużo jest aut tutaj na tym parkingu.
Jest chyba osiemnaście tysięcy parkingów albo dwadzieścia tysięcy, coś takiego.
O Jezus.
Cholera.
A jeden już jest zablokowany.
Sunlight dances through the window. Lazy haze,
Kogo my tutaj mamy? E, musieliśmy stanąć na... E... Już, kochani, jesteśmy za bramkami. Jak się czujesz, babcia, że wracasz do domu?
Bardzo dobrze, cieszę się.
No zobacz, jak, jak aż promieniuje.
Bo lecimy właśnie do Polski, e, lecimy do Krakowa.
haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time
Mama tutaj je sobie serek.
Na zdrowie.
I czekamy na samolot. Klaudia robi makijaż.
Standardowo, Klaudia, makijaż.
Standardowo, tak.
Oczy jeszcze będzie.
A babcia sobie wcina też. E, wzięła sobie babcia kanapeczkę do takiego opakowania.
Mhm.
Smacznego.
Dziękuję.
slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It
Lecimy do Krakowa, na Śląsk, do naszej rodzinki, na komunię. Wracamy za tydzień.
E, właśnie Dawida wujek po nas przyjechał i teraz poszli po kebaby. Hejka kochani, już jest właśnie kolejny dzień, następny. E, my właśnie jesteśmy tutaj, jedliśmy sobie śniadanko. E, Dawid właśnie naprawia tutaj komputer od em, jego kuzynki, bo bardzo wolno chodzi.
Tak to już chodzi.
Ekspertem jesteś w tym. Hm?
Nie jestem. Jestem z, z internetu jadę.
Mamy tutaj takie śniadanko, sałatkę, kanapkę i cappuccino.
Ale kim?
Jesteśmy właśnie u Dawida w mieście
To nie jest u mnie miasto, ja jestem ze wsi, to jest tylko miasto poboczne.
i mamy lody właśnie. Dawid, co sobie wziąłeś? Jaki?
Dwa kindery i poziomka.
Idziemy właśnie do galerii.
No czy to jest? Nie wiem.
Mała. Mamy tutaj zapiekankę i kupiłam Liptonka. Mieliśmy wziąć taksówkę, żeby jechać z powrotem do jego wujka do domu, ale jednak <laughs> powiedzieliśmy, że się przejdziemy.
Się przejdziemy.
To chyba z godzinę będziemy szli do jego wujka do domu.
No ale nie pada, no to co? A ja muszę...
Nie pada.
A ja muszę kalorie zbić.
Przyda nam się. Tak, przyda nam się taki spacerek, więc tak spacerkiem.
W Irlandii nie chodzimy na spacer, bo nie ma kiedy, no to sobie od...
Chodzimy też, co ty mówisz?
No kiedy ostatnio byliśmy? To sobie teraz odbijemy.
No. Więc jest okej.
A nie jest zimno, więc...
Możemy iść.
Ona nie ma fryzury, make-upu, tego.
Gdzie? Pójdziemy, robią mi naleśniki. Do siebie!
Biegaj tak, biegaj, biegaj, go, go, go!
Nie, nie biegam tak, bo na pewno nie. Siad! Siadaj. Siadaj. Siadaj! Teraz, siadaj! Siadaj! Siadaj!
O, poza.
No, żółwik, żółw! Masz. To idzie!
My jesteśmy już właśnie wykąpani em, i sobie leżymy, odpoczywamy i em, jutro właśnie jedziemy na Śląsk, więc e, kończę już tego vloga e, i widzimy się w następnym vlogu już na Śląsku.